Karol Baliński, organizator Ligi Biegowej.
Jesteśmy już po pierwszym biegu w ramach ligi. Jak wrażenia?
Dokładnie, jesteśmy po pierwszym biegu. Wystartowało 11 uczestników. Frekwencja dosyć fajna, jak na początek.
Trasa jaka była?
Trasa była szybka, płaska, dwa okrążenia po 800 metrów.
800 metrów to nieduży dystans, ale uczestnicy zmęczeni po biegu.
Dokładnie, wyszło razem 1600 metrów, to taki można powiedzieć ostatni dystans, w który właśnie wchodzi już bardziej wysiłek beztlenowy, no i też można bardzo mocno się zmęczyć. Widać było po uczestnikach, którzy biegają dłuższe dystanse, że jednak ten wysiłek był dużo większy niż na tych dłuższych.
Na szutrowej drodze kreska startowa.
Dokładnie, prosty pomysł, proste reguły, proste zasady, kreska szutrowa, no mówię, powoli wracamy do tego biegania, tak jak tutaj uczestnicy mówili, nie ma gdzie za bardzo pobiegać. Wiosna dla biegaczy przeminęła, bo wiadomo, COVID był, nie było gdzie pobiegać, no tak każdy powoli nie wie, na jakim etapie jest, zaczynamy tam się pobiegać, poruszać, mówię, fajnie wszystko wyglądało.
Rozmawiałem z uczestnikami, gratulowali tobie pomysłu, czyli chyba warto robić.
Warto robić, bo można się właśnie poruszać, <clears throat> pobiegać, spędzić aktywnie czas w niedzielę, poprawić <laughs> swoją kondycję.
Plan na kolejne dni ligi?
Na kolejne ligi tak, dokładnie. To będzie za tydzień, będzie piątka w Złocieńcu, tam już troszkę inaczej to zorganizuję. Tam będzie 2,5 tysiąca po ścieżce, nawrót, no tam już jakąś wodę dla biegaczy postawię w kubkach plastikowych, no i tam już pobiegają na dłuższym odcinku, mówię, porywalizują na dystansie 5000. Dobór dystansów też tak zrobiłem właśnie, żeby zacząć od krótkich i żeby stopniowo właśnie rozpędzać się, czyli dzisiaj krótki 1600, przetrą się za tydzień na 5000 metrów, później będą mieli tydzień przerwy, no i wejdą na dyszkę i zakończą biegiem 15-kilometrowym.
W ubiegłym roku zorganizowałeś bieg dookoła Jeziora Lubie. Planujesz w tym roku również coś podobnego?
Planuję podobnego, bardziej <clears throat> ambitnego można by powiedzieć. Planuję właśnie w 3 dni 150 km, takie 3 razy Lubię, no ale trzy inne dystanse można by powiedzieć, ale to jeszcze pomyślę właśnie.
Będziesz biegał sam czy razem z grupą przyjaciół?
Nie, razem z grupą przyjaciół właśnie ja preferuję bieganie w grupie dłuższe, samemu na dłuższe dystanse, no mówię, troszkę człowiek męczy się sam, szybciej mijają kilometry, przyjemniej jest, człowiek nie myśli o tym dystansie, który chce pokonać, no i mówię, można porozmawiać, wymienić swoją wiedzę na temat biegania.
A w grupie nie każdy ma takie same siły. Jak to wygląda właśnie podczas takiego biegu? Dopingujecie? Jeśli ktoś traci siły, to wspieracie tą osobę?
Dokładnie, wspieramy, ale przeważnie już na takim dłuższym biegu próbujemy wybrać takie tempo, które będzie odpowiednie dla wszystkich uczestników wycieczki. To już nie są takie właśnie biegi, gdzie się ścigamy, tak jak jest start, meta i każdy praktycznie leci na 100% swoich możliwości. Dobieramy takie tempo, gdzie każdy powinien wytrzymać od startu do mety.
Za tydzień Złocieniec, a następnie kolejne miasta w regionie. Gdzie i kiedy?
5 lipca to będzie Czaplinek, spotkamy się w Czaplinku, a 12 lipca spotkamy się w Zarańsku. W Zarańsku pobiegniemy 15 km, a w Czaplinku 5 będzie 10 km. Po zakończeniu tego biegu crossowego 15-kilometrowego w Zarańsku będzie poczęstunek dla uczestników, pamiątkowe medale, no i nagrodzimy najlepszą trójkę mężczyzn, kobiet i to wszystko odbędzie się na ulicy Staszica.
Właśnie wyjątkowe medale podczas ligi w kształcie powiatu drawskiego.
Tak, medale będą w kształcie powiatu drawskiego. <clears throat> Na medalu będą z czterech miejscowości największe zabytki, czyli z Czaplinka, Złocieńca, Drawska i Skalisza.
Mariusz Andruszko, Drawsko-Pomorskie.
Jak dzisiaj się biegało w Parku Chopina?
Bardzo szybko. Szybki bieg, jeden, pierwszy z czterech. Dla mnie bardzo nietypowy, bo tak krótkiego dystansu nie biegam. Nawet treningowo to jest 5 km w górę, więc tutaj tak nie wiedziałem, jak mam biec, więc trzymałem się czołówki mocno, szybko i opłaciło się.
Właśnie, chętnie będziesz brał udział w kolejnych biegach tej ligi?
Tak, oczywiście, brakuje takich zawodów przez pandemię. O tej porze roku normalnie już byłoby na pewno kilka zawodów za mną. Także ten pomysł Karola bardzo fajny, na pewno będę chciał uczestniczyć do końca.
A ty lubisz biegi długodystansowe, tak?
Oj tak, myślę, że od lutego, jak posmakowałem biegu wokół Lubia, tych biegów długich, półmaratonów i więcej, jest coraz więcej w moim bieganiu. Jak najbardziej tak, takie biegi, więc 15 km też będzie taki dla mnie bieg, który lubię po prostu biegać.
Tutaj wokoło Drawska, gdzie najlepiej biegać?
O, mam kilka swoich ulubionych tras, biegam tak zwaną wiśniówką najczęściej, czyli w kierunku Gogulczyna, ale biegam bokiem, nie przy ulicy, przebiegam przez Wieś Zarańską, wracam od ulicy Fałata, lasy, łąki. Szlaki rowerowe są świetne do biegania, bo są ładnie wyprofilowane, oznaczone, także jak najbardziej takie biegi, tak.
Dlaczego warto biegać?
Oj, mnóstwo tych rzeczy jest. Dla mnie taki bieg dłuższy jest zawsze momentem, żeby odetchnąć, pomyśleć o całym tygodniu pracy, zaplanować coś. Biegam bez muzyki, słucham przyrody, także to dla mnie jest takie ukojające, no i endorfiny. Przybiegam, jestem pełen energii i mogę cały dzień pracować.
Lech Paziewski.
Dzisiaj krótki bieg, ale widać intensywny.
Tak, intensywny bieg. Jestem bardzo zadowolony w ogóle z uczestnictwa w tych cyklu biegach organizowanych przez pana Balińskiego. Jestem zadowolony i uczestniczę we wszystkich biegach.
Właśnie od jakiegoś czasu widać tutaj pana na imprezach biegowych, skąd pasja do biegania.
Biegam od zawsze, powiedzmy, i jest to moją pasją, jedną z pasji, więc nie omieszkam uczestniczyć we wszystkich organizowanych biegach.
Lepiej się biega na krótkich czy na tych dłuższych dystansach?
No jednak zdecydowanie wolę na dłuższych.
I tak dla pana taki racjonalny dystans to ile to jest?
Racjonalny, powiem, najlepiej się czuję na 10 km, nie? Wtedy fajnie rozkładają mi się siły i super się czuję po biegu.
Tutaj wokoło Drawska Pomorskiego, gdzie można najprzyjemniej pobiegać?
To znaczy ja mam ustalone tutaj trasy, ponieważ mieszkam w Gudowie, biegam z reguły na rozgrzewkę, na pobudkę biegam Gudowo-Linowno, natomiast dłuższe trasy to biegam Gudowo, Drawsko, Mielenko, znowu Gudowo lub Gudowo, Mielenko, Oleszno. Dłuższa trasa już jest trasa około 18 km, także takie trasy biegam.
Beata Szłapak.
No i Krzysztof Szłapak.
Jak się dzisiaj biegało?
Bardzo dobrze.
Krótki dystans, ale bieg intensywny.
Krótki, ale wymagający. To, że krótki, to nie znaczy, że mniej męczący. To trzeba dać siebie wszystko na takim dystansie. Biec na maksa trzeba. Dać siebie wszystko po to, żeby no jako tako wypaść.
Na co dzień też biegacie?
Tak, cały czas od kilku lat już biegamy jako para.
I gdzie najlepiej tutaj w okolicy biegać?
Oj, tutaj nie ma takich fajnych ścieżek, ale my biegamy teraz, odkryliśmy na Małe Jankowo, Kumki, o w tamte, tam jest mały ruch samochodów i tam można sobie pobiegać.
Dla Was jaki dystans jest najlepszy do biegania?
No ja wolę dłuższe dystanse i wolniej biegać. Niestety nie jestem tak w tych krótkich i szybkich dobra.
Jak się przygotować do takiego biegu długodystansowego?
No trzeba po prostu trenować i to trenować no, przez kilka razy w tygodniu. No może nie tak na maksa, bo my sobie amatorsko biegamy. To nie jest jakiś wyczynowy sport. Chodzi o to, żeby sobie pobiegać dla zdrowia, dla lepszego samopoczucia. Przeważnie na 10 kilometrów. Te 2-3 razy w tygodniu po kilka kilometrów. No, raz w tygodniu te 10, kilkanaście to jest wystarczające, żeby się tak przygotować i sobie pobiec bez zadyszki, bez jakiegoś wyeksploatowania zbyt dużego.
Pomysł organizacji takiej ligi tutaj w regionie, fajna inicjatywa?
Bardzo fajna. Naprawdę jest mało takich inicjatyw u nas w Drawsku.
Podziękowania dla Karola, któremu się chce i który ma takie chęci, żeby to zorganizować, bo to nie jest takie proste. Ludzie zabiegani teraz czasu nie mają, a on ten czas znajduje, mimo że pracuje, ma dzieci i tak dalej. Także brawa dla niego.
Dlaczego warto biegać?
No przede wszystkim chyba dla zdrowia, tak?
Biegamy po to, żeby się lepiej czuć, po prostu. Żeby mieć lepsze samopoczucie na co dzień.
Pierwsza trasa 1,5 kilometra w Parku Chopina, dwa okrążenia po 750 metrów. Później, tydzień później przenosimy się do Złocieńca na dystans 5 km. To będzie piątka płaska na ścieżce rowerowej Złocieniec Połczyn, też tam będzie wymierzona. No małymi, małymi kroczkami zaczynamy coś tam truchtać. Też miałem dłuższą przerwę, właśnie 3 tygodnie nie biegałem, teraz od 2 dni zaczynamy. No i tak widać powoli gdzieś jakoś te biegi wracają. W Drawsku biegają i to sporo osób biega. Często jak biegam tutaj w Parku Chopina w stronę stadionu, mija się biegaczy. Widać, coraz więcej osób wychodzi, uprawia ten sport, rusza się. Bo ja akurat jestem bardziej zwolennikiem teraz takich biegania w terenie. Trasy, które na przykład biegam, to w Zarańsku drogą przeciwpożarową numer 1 do Złocieńca, okolice Oleszna, Poligonu, tam gdzie oczywiście można wejść, okolice Gudowa, Jeziora Lubia. No jest, tutaj jest parę tras fajnych do pobiegania. No i oczywiście jak coś szybszego biegam, jakieś krótsze dystanse treningowo, no to Stadion Miejski w Drawsku Pomorskim, no i Park Chopina.
Krótkie dystanse, czyli ile?
Kilometr, półtora, wtedy na dużej intensywności, więcej powtórzeń i na przerwach.
A te dłuższe dystanse, jakie pokonujesz?
No tak jak dzisiaj robiłem sobie 15 wybiegania, no to akurat poleciałem do Oleszna, w Olesznie zawróciłem i wróciłem przez Gudowo. Gudowo i tu asfaltówką do Drawska Pomorskiego.